Witam, witam serdecznie. Idę sobie dzisiaj na targ staroci. Jest bardzo zimno. Wczoraj też rano było tak do południa, jak byłam z Anią na spacerze, która mnie odwiedziła wczoraj. To była przepiękna pogoda, a po godzinie 14 burza, huragan, grad, śnieg, deszcz, wichura, wszystko naraz. Także zrobiło się niefajnie. Na szczęście Ania nie zmokła, wróciła do domu cała i powiedzmy zdrowa, bo miała tam małe, małe komplikacje, ale nie będę o tym mówić. <clears throat> I ja tutaj teraz na targ staroci się wybieram. Idę sobie. Zimno, zimno. Wczoraj kupiłam dwie fajne rzeczy, pokażę Wam później. Jak taka ta ulewa była, no to wzięłam się za obraz, namalowałam. Macie go na filmiku short. On miał być taki grzeczny, taki romantyczny, taki słodziaśny, ale był tak nieposłuszny, niepokorny. Nie chciał być taki. Postanowił być zadziorny, zbuntowany, bardzo taki energetyczny i wyszedł taki bohomas. <laughs> Nie wiem, czy fajny, czy nie fajny, w zależności co się komu podoba. No ale tak wyszedł. Może w związku z tą burzą tak się zrobiło. No to idę. Jak coś fajnego kupię, to Wam pokażę. Ok, kochani, jestem już w domu, w sanatorium, w pokoju. <laughs> To już drugi dom właściwie, bo już tyle tygodni, że człowiek może się poczuć jak w domu. Pogoda dziwna. Najpierw było zimno, później się zaświeciło słoneczko, jest słonecznie i człowiek się zgrzał, a za chwilę zaczął padać deszcz i śnieg. To takie marcowe, wiecie, w marcu jak w garncu, więc tak to mniej więcej wygląda tutaj. Ja troszeczkę mam gardło przeziębione, już tak czuję, <clears throat> że tak mnie bierze, ale ładuję dużo dawki witaminy C, chociaż wiem, że one mogą nie za bardzo pomagać, bo witamina C wychładza organizm podczas choroby ona już nie jest taka skuteczna. Ona jest dobra na odporność, ale nie na chorowanie. No ale może nie jestem jeszcze chora, to jeszcze ją próbuję ładować, żeby zapobiec dalszej rozwoju infekcji. No, także troszkę, a wczoraj powiem Wam, że kupiłam sobie taki lek, nie powiem Wam jaki, bo nie wolno mówić o lekach, znowu będzie YouTube, że reklamuję jakieś leki, nie reklamuję. W każdym razie lek na gardło. No i I kończy się na X. <laughs> I powiem Wam, że wzięłam tego wczoraj 3 tabletki i dostałam jakiejś jazdy, spadło mi ciśnienie, dostałam jakiejś takiej dziwnej irytacji. No częściowo była to irytacja na obraz, ponieważ chciałam, żeby to był obraz taki grzeczny, a wyszedł grzeszny, <laughs> że tak powiem. No i później wyczytałam w skutkach ubocznych, że bardzo możliwe, że ja po prostu za dużo tych wzięłam, tych tableteczek, a były bardzo dobre, bo są cytrynowo-miodowe. No dobra, no dzisiaj nie biorę, bo się boję. <laughs> I trochę mnie gardełko pobolewa, ale mam nadzieję, że przejdzie. Co kupiłam, kochani? Coś, czego się bardzo, bardzo cieszę. Pojemniki. Ja już raz takie pojemniki miałam. Jest ich 5, tak, 5. Jest mąka, cukier, sól, ryż i kasza. Nie chcę ich wyciągać wszystkich, bo są fajnie zapakowane. Muszę je wynieść do auta, żeby tu mi nie przeszkadzały. W każdym razie one nie były w ogóle używane. Patrzcie, one są czyściutkie. Gdzieś przeleżały <clears throat> pewnie w kartoniku, w pudełku i znalazły się. Ale patrzcie, jaki mają piękny wzór takiej serwetki koronkowej w takim pięknym granatowym kolorze i ten taki frywolitkowy wzór, jak serwetki szydełkowe. Bardzo ładny zestaw. Jest to u mnie do nabycia, bo to są rzeczy na odsprzedaż. <laughs> Druga rzecz. Gwizdki. Kupiłam 2 gwizdki. Ten ma troszeczkę tutaj dzióbeczek uszkodzony, ale ja to po prostu poprawię modeliną i pomaluję, więc będzie taki sam jak tu. I kupiłam 2 takie gwizdki. Jeszcze w nich nie gwizdałam, ponieważ muszę je wyparzyć. Nie wiem, kto je używał, więc nie dotykam do ust. W każdym razie bardzo fajne takie gwizdeczki. No super są, przepiękne. Podejrzewam, że mogą być to gwizdki z Iłży. Iłża to jest taka miejscowość, wieś słynąca <clears throat> z takich glinianych rzeczy. Przeważnie były to jakieś sakralne, jakieś Chrystus frasobliwy, jakieś takie figurki bajkowe troszkę.
Taki jakiś jeździec tam na koniu i były dużo gwizdków też robili. I wyglądają mi na iłżańskie, ale mogę się mylić. Jesteśmy na granicy tutaj polsko-słowackiej. Chyba tak, nie? Bo Czechy to tam trochę dalej z boku. Tak pokazuję, <laughs> nie wiem gdzie pokazuję. W każdym razie myślę, że to są rzeczy, które przyjechały do nas od naszych sąsiadów z południa i że mogą to być rzeczy właśnie regionalne z ich okolicy, ale ja cały czas stawiam na to, że to jest Iłża, bo mi się to bardzo podoba, że one mogą być z Iłży. I co? Kupiłam taką dmuchawę do kominka. To już druga. Jedną sobie zostawiłam w domu, ale tą kupiłam, bo jest miejsce, żeby na niej coś namalować. Wiecie, to jest taka o, do kominka, żeby rozpalić ognisko. Jak przyjdą ciężkie czasy, to będzie idealne, żeby jakiś ogień rozniecić, rozpalić sobie gdzieś tam przy lepiance, <laughs> bo nie wiadomo, gdzie będziemy mieszkać niedługo. Nie chcę straszyć, ale nasi politycy prom do jakichś działań wojennych, nie wiadomo po co. I co kupiłam jeszcze? I kupiłam kultowy PRL talerzyki, to jest projekt Sylwestra Drozda. Są talerzyki o nazwie Rondo, to zresztą tak widać, że takie rondo. I kupiłam 6 talerzyków i 2 duże patery do tego. Talerzyki są w stanie idealnym, natomiast patery widać, że były używane i są troszkę, znaczy troszkę, nawet dość sporo porysowane. Widać, że gdzieś tam nóż po nich jeździł. No i niestety, no widać, że wiekowe. Natomiast talerzyki są 6 sztuk i są w stanie idealnym i bardzo się cieszę. Szkoda, że nie są różowe albo zielone. Natomiast jest to dość ostatnio poszukiwany wyrób, bo całe szkło PRL-u z Huty Ząbkowice jest coraz bardziej poszukiwane i te talerzyki również cieszą się sporym zainteresowaniem. No oczywiście, gdyby były kolorowe, to jeszcze większym. I to są moje zakupy z dzisiaj, a z wczoraj. Wczoraj był dzień manierki. <laughs> Może nie manierki, bo do drugiej nie manierka, ale do manierki podobne. Kupiłam sobie taką malutką kosmetyczną manierkę. Ja alkoholu bardzo mało piję, ale to może być na jakąś herbatkę, na jakiś roztwór ziołowy, na jakiś wywar. Trudno powiedzieć na co, ale bardzo mi się to podobało ze względu na kształt. Taki art dekowski, trochę w stylu Juliusza Verna, Kapitan Nemo, Podmorska żegluga, 20 lub 40 mil podmorskiej żeglugi, już nie pamiętam. Ja nie wiem, co się dzieje z moją pamięcią. Ja po prostu jestem mocno zdekoncentrowana i uciekają mi najprostsze wiadomości, które powinnam znać, bo jako osoba wykształcona to powinnam wiedzieć niektóre rzeczy od razu, tak, a ja niestety zapominam i przepraszam Was, kochani, za moje błędy <laughs> historyczno-geograficzne, jeżeli popełniam, możecie mnie poprawiać oczywiście, nie obrażę się, bo to wiadomo, że człowiek się uczy całe życie <clears throat> albo sobie przypomina ze starych czasów. I druga rzecz, coś takiego. To jest, ja myślałam, że to jest na początku manierka, bo to tak wygląda jak manierka, a to jest prawdopodobnie prochownica. Chyba prochownica, bo na pewno prochownica, nie wiem. W każdym razie jest z takimi herbami, z takimi jakby gryfami, orłami. Wygląda mi to jak taka herbowa prochownica <clears throat> w stylu austro-węgierskim albo carskim. No, raczej nie jest aż tak bardzo stara. Jest to chyba wyrób stylizowany, nie wiem z jakiego okresu, trudno to powiedzieć. Jest na rzemyku. Rzemyk jest już taki dość stary, ale mógł być wymieniony. Tu ma takie fajne zahaczyki, zobaczcie. No, bardzo fajna rzecz. Jak ktoś nieraz ma jakieś takie miejsca przy kominku, żeby sobie powiesić, to takie coś, to można sobie gdzieś ozdobnie przywiesić w jakimś myśliwskim kąciku, saloniku, jak najbardziej przy jakichś replikach broni myśliwskiej, czy tam jakichś innych, to taka fajna rzecz. No i to są <laughs> moje zakupy z dzisiaj. No i jeszcze pokupowałam sobie takie rzeczy jak płyn do kąpieli, bo się już kończy, bo jednak tutaj trochę jesteśmy. I maseczki jakieś do twarzy. No, takie pierdołki, no już takie. A i kupiłam sobie leginsy, bo jedne leginsy, nie wiem czy wam, nie mam ich teraz pod ręką, ale zrobiłam sobie bluzkę z leginsów, wiecie, bo rozeszły mi się w kroku. To tak się rozeszły, że nie na szwie, tylko materiał się rozszedł przy szwie. No to wycięłam ten krok. No i jak nałożycie nogawki i tą górę i przełożycie przez ten krok, to normalnie macie bluzkę taką do pasa. No, jest to propozycja dla osób w miarę szczupłych, no bo ten stan między krokiem a pasem nie jest taki długi, więc ta bluzeczka jest krótka raczej. Taka pod biust, troszeczkę na tułów. Ja już myślę, bo też się źle w niej czuję, ze względu na to, że jest ciut przykrótka, żeby sobie jakąś tam koronkę przyszyć i mieć takie fiubździu w stylu boho. No ale nie wiem, będę myśleć. Także no chyba tyle. No. Moje obrazy widzieliście. Wczoraj namalowałam tę abstrakcję przenikanie. Nie wiem, czy nie będę jej poprawiać, bo ona mi cały czas gdzieś tam w tej głowie coś jest, ciągle coś jest nie tak, nie wiem dlaczego. No ale na razie jest taka, jaka jest. Jeszcze mam kilka płócien, bo ja kupuję 5 w takim pakiecie w Action. Zostały mi 4 te mniejsze formaty i muszę je zagospodarować. No niektórzy mówią, że na tych materiałach z Action nie da się malować. Ja uważam, że Wyspiański malował na kartoniku, to ja mogę namalować na płótnie z Action. Na wszystkim się da namalować. Więc nie wiem, być może już ci malarze jakieś tam jakiejś wysokiej klasy, którzy potrzebują uzyskać jakieś efekty, no to tak, ale no ja jestem taki samouk i dla mnie te płótna są wystarczające. Malowałam na płótnie, które kiedyś zamówiliśmy w naszym stowarzyszeniu, czy na grupie plastycznej, ja już tam nie chodzę ostatnio. W ogóle to mnie wywalili stamtąd, <laughs> wam powiem. Nieładnie. Bo nie chodziłam, bo nie czułam się tam rozwojowa a było bardzo dużo chętnych, a że nie chodziłam, no to zrobiono miejsce na kogoś nowego. No i dobrze, niech ktoś inny się uczy. Ja tam po prostu nie widziałam swojego miejsca, niestety. Ale coś mi zginęło, widzicie, myśl. Znowu gdzieś mi uciekła. No, nie mówiłam o tych płótnach. Aha, że zamówiliśmy te płótna lepszej jakości. Ja nie widziałam różnicy. Albo jestem taka ograniczona, że na wszystkim namaluję, <laughs> albo rzeczywiście te płótna nie są takie złe, jak się komuś wydaje i można na nich spokojnie malować. Gdzieś usłyszałam, że dobrze jest pomalować je roztworem wody z żelatyną taką rozpuszczoną, że to płótno tak się jakoś fajnie ściąga.
I jeszcze tym gesso, takim podkładem białym pomalować. No może kiedyś spróbuję, to ja wiecie, ja lubię szybko, a tu to trzeba czekać, aż to wyschnie. No nie, nie, ja to tam nie lubię takich eksperymentów, ale kiedyś no zrobię dla własnej ciekawości. No, dzisiaj jestem sama, moja lokatorka sobie pojechała na wycieczkę, więc muszę jakoś ten swój czas zagospodarować. Jestem śpiąca, bo nie spałam znowu od 2:00 w nocy do chyba wpół do piątej. Usnęłam później jeszcze na godzinę czy tam półtora. No, ale to nie jest taki dobry sen, żeby się wyspać, więc chyba po południu się położę. A, pokazywałam wam moją tackę? Chyba pokazywałam, ale nie jestem pewna. Nie, pokazywałam, tylko jeszcze jej nie skończyłam. Tak mi teraz w oko wpadła, ale światło dzienne. <laughs> Widzicie, jest niedokończona. Ma jeszcze takie prześwity. Muszę to jeszcze ładnie wycieniować. No i wtedy będzie już taka ciekawsza niż ta strona, nie? Taka no, żywsza. Może trochę za mocny jest ten żółty. Trochę go stonujemy na ciemniejszy. Nie? No, ale ogólnie całkiem inna. No i teraz tą dmuchawę do pieca będę ma. No i znowu mi filmik urwało, niestety. No, ten telefon już się kończy totalnie, bo już tam jest tak zapełniony, że ta pamięć ciągle gdzieś ucieka. Tyle, kochani. To, co miałam Wam pokazać, pokazałam. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłej niedzieli. Trzymajcie się cieplutko.